Leo Messi nie wytrzymał, no i wygarnął rywalowi, że jest idiotą. Siemano, ja jestem Mateusz, witam was we wtorek piętnastego września i zapraszam na najnowsze informacje ze świata piłki nożnej. Piekielnie mocne uderzenie piłkarza Chelsea w samo okienko bramki. Neymar może zostać zawieszony nawet na siedem spotkań. Borussia Dortmund deklasuje rywali pięć do zera. Ojciec Davida Alaby oskarża Bayern Monachium. Lautaro Martinez nie dla F C Barcelony, a dla Realu Madryt. A na sam koniec o priorytecie Blaugrany na te okienko transferowe. Tylko wczoraj dołączyło do nas aż tyle osób, mega dziękuję, a oto kilku z was. Zachęcam też, abyście zaobserwowali mnie na Instagramie, link znajduje się w opisie tego filmu. A teraz zapraszam do oglądania. Wczoraj odbyły się tylko dwa spotkania Premier League, ale padło aż sześć bramek. W pierwszym meczu Sheffield United przegrało z Wolverhampton dwa do zera po golach w trzeciej oraz szóstej minucie. No trzeba im przyznać, że naprawdę szybko się uwinęli. Jednak pojedynek Brighton z Chelsea przyniósł znacznie więcej emocji, a zaczęło się od dwudziestej trzeciej minuty, kiedy to w polu karnym sfaulowany został Timo Werner. Jedenastka na gola zamienił Jorginho. Gospodarze wyrównali w pięćdziesiątej czwartej minucie po uderzeniu z dystansu. I tutaj niestety znów nie możemy powiedzieć nic dobrego na temat zachowania Kepy Arrizabalagi. Było to chytre uderzenie, ponieważ piłka przed nim skozłowała, ale na tym poziomie należy zachować się lepiej i takie piłki po prostu należy obronić. Prawdziwą ozdobą tego starcia był gol, który padł dwie minuty później. Reece James zawalił taką bombę z okolic trzydziestego metra, a do tego trafił w samo okienko bramki. No gol w stylu Cristiano Ronaldo czy Toniego Kroosa. Bramkarz co prawda próbował to obronić, ale nie wiem, czy nawet Jan Oblak czy Ter Stegen byliby w stanie sięgnąć tą piłkę. Ostatniego gola w tym meczu zdobył Kurt Zouma, który trafił, ale szczęśliwie, no bo po rykoszecie, co zaskoczyło bramkarza. Okazuje się, że po ostatniej awanturze w meczu Olympique Lyon z P S G Neymar może mieć naprawdę spore kłopoty. Po bójce w końcowych minutach arbiter wyrzucił Brazylijczyka i wiadomo jest, że nie będzie mógł zagrać w kolejnym spotkaniu, ale na pewno teraz nie to jest jego największym zmartwieniem. Grozi jemu nawet siedem spotkań w zawieszeniu. Neymar uważa, że Alvaro González, czyli gracz Marsylii, nazwał go, tutaj cytuję, jesteś brudną małpą. I teraz chodzi o to, że Neymar delikatnie w tył głowy otwartą ręką uderzył Alvaro Gonzaleza. Nie chcę stawać w obronie Brazylijczyka, ale nie było to mocne uderzenie, tylko raczej coś w rodzaju wychowawczego pstryczka. Nie wiem, czy dokładnie rozumiecie, o co mi chodzi. Na pewno zgodnie z tym, co pokazują nagrania, no to nie mógł zrobić mu krzywdy. Nie wiemy też, czy na pewno Alvaro González powiedział to do Neymara. Obecnie całą sprawą zajmuje się komisja dyscyplinarna ligi. W każdym razie Neymar za swoje zachowanie może otrzymać nawet siedem spotkań w zawieszeniu, z kolei Alvaro dziesięć, ale najpierw trzeba mu udowodnić, że powiedział takie słowa do Neymara. P S G w oficjalnym komunikacie bez żadnych wątpliwości poparło swoją gwiazdę. A wy co myślicie o tej sytuacji? Jak wy byście zareagowali, gdybyście od przeciwnika usłyszeli takie słowa? Dajcie znać w komentarzu. Leo Messi, mimo tego, że pozostaje w F C Barcelonie mimo własnej woli, to tak jak obiecał będzie przez kolejny rok do końca trwania umowy dawał z siebie sto procent w każdym spotkaniu. I tak już w tą sobotę zagrał z opaską kapitana w towarzyskim spotkaniu. F C trzy do jednego pokonała Gimnàstic de Tarragona. Za krycie Leo Messiego w tym meczu odpowiadał Javier Ribelles. Miał usłyszeć od trenera, że za wszelką cenę ma zatrzymać Leo Messiego. Musi mu uprzykrzyć życie, jak jest to tylko możliwe. Sam Javier w wywiadzie opowiedział o tym, jak miał zatrzymać Leo Messiego i co od niego usłyszał po jednym z fauli. Było jasne, że Messiemu nie można pozwolić obrócić się z piłką w stronę bramki. Używałem wszystkiego: ręki, nogi, klatki piersiowej, byle tylko się nie obrócił. Wtedy nie wytrzymał i powiedział: co robisz, idioto? Przestań mnie kopać, robisz to cały czas. Byłem bardzo zaskoczony jego reakcją, ale odpowiedziałem mu: nie mogę pozwolić ci się obrócić, wtedy możesz zdobyć gola. Javier chciał po meczu wymienić się koszulką z Leo Messim, ale zdał sobie sprawę z tego, że będzie on na niego bardzo zły i nie odważył się go o nią poprosić. Zdecydował się jednak podejść do Antoine'a Griezmanna, a z Francuzem już udało mu się wymienić koszulkami. Szanse na to, aby David Alaba pozostał w Bayernie Monachium, są coraz to mniejsze. Jego agentem jest ten sam agent co Roberta Lewandowskiego, czyli Pini Zahavi. Nie jest on w dobrych stosunkach z zarządem Bayernu Monachium. Miał zażądać od nich gigantycznego wynagrodzenia dla Davida Alaby rzędu dwudziestu pięciu milionów euro za jeden sezon gry, co oczywiście jest nie do zaakceptowania. Został mu tylko rok umowy i jeżeli nie przedłużą z nim kontraktu do końca tego roku, no to od pierwszego stycznia będzie mógł podpisać nowy kontrakt z innym klubem, który oczywiście będzie obowiązywał od sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Do całego zamieszania włączył się jednak ojciec piłkarza, który zarzuca, że klub rozpowiada kłamstwa na temat jego syna oraz agenta. Sprowadziłem Dawida do Bayernu jako junior. W ostatnich latach kilkukrotnie mogłem przetransferować Dawida do innego klubu, ale byliśmy lojalni i zawsze decydowaliśmy się zostać. Nie spodziewałem się, że Bayern będzie upubliczniał takie kłamstwa o żądaniach, a wszystko dlatego, że nie akceptujemy liczb, jakie przedstawił Bayern. Mamy swoje własne stanowisko. Chodzi o to, że szefowie Bayernu mieli powiedzieć, że Pini Zahavi, czyli agent Alaby, chce prowizji za same negocjacje w wysokości dwudziestu milionów euro, a jeżeli jest to prawda, to Zahavi za same negocjacje zarobiłby więcej niż Robert Lewandowski otrzymuje wynagrodzenia za cały rok gry dla Bayernu Monachium. Borussia Dortmund we wczorajszym meczu dała pokaz tego, jak należy rozprawić się ze słabszym rywalem. W Pucharze Niemiec pewnie pokonali pięć do zera M S V Duisburg i awansowali do kolejnej rundy. W czternastej minucie pierwszego gola zdobył niedoszły piłkarz Manchester United Jadon Sancho. Potem do siatki trafiali Bellingham, Hazard, Reyna oraz Marco Reus. Łukasz Piszczek również wziął czynny udział w tym spotkaniu, ale dopiero od pięćdziesiątej siódmej minuty. Lautaro Martinez w Realu Madryt, a nie w F C Barcelonie. To byłby dopiero prawdziwy hit tego letniego okienka transferowego. Włoskie media podają, że Real Madryt nie tylko uzgodnił warunki kontraktu z Interem Mediolan, to jeszcze zdołał dogadać się z samym piłkarzem i już brakuje tylko podpisów. Co więcej, cała sprawa wychodzi na jaw dopiero teraz, ponieważ Inter miał starać się, aby nic nie wyszło na światło dzienne. A to dlatego, że chcą z F C Barcelony kupić Arturo Vidala, a dogadanie się na boku z Realem Madryt w sprawie Lautaro Martineza, o którego w końcu F C Barcelona starała się przez kilka miesięcy, no mogłoby raczej znacznie popsuć relacje Pomiędzy klubami. Jeśli ostatecznie uda im się sprzedać Lautaro Martineza, no to wtedy mają starać się już nie tylko o Arturo Vidala, ale będą się też starali kupić N'Golo Kante z Chelsea, o którym marzy Antonio Conte. Jednak pamiętajmy o tym, że Real Madryt zapewniał, że w tym okienku transferowym nie będzie przeprowadzał nawet jednego transferu, więc wszystkie te informacje tak naprawdę mogą być nieprawdziwe. Jedyną opcją, w której Real Madryt rozważyłby transfer w tym momencie, to byłaby sprzedaż Garetha Bale'a, no ale on raczej nigdzie się nie wybiera. Na temat F C Barcelony pisze także włoski dziennikarz Fabrizio Romano i jego zdaniem F C Barcelona już ostatecznie zdecydowała odpuścić sobie Lautaro Martineza. W obecnej chwili numerem jeden na liście transferowej Blaugrany jest Memphis Depay. Ronald Koeman prowadził Memphisa Depaya już w reprezentacji Holandii. Teraz piłkarz Olympique Lyonu miał zrobić na trenerze Blaugrany jeszcze większe wrażenie i to właśnie Holender ma ze wszelkich sił zabiegać, aby osoby odpowiedzialne za transfery w Barcelonie sprowadziły Holendra na Camp Nou. Sam trener Olympique Lyonu Rudi Garcia zapowiedział, że nie będzie robił żadnych problemów z tym transferem, a nawet jest w stanie własnym samochodem zawieźć Depaya do Barcelony. Jego umowa i tak wygasa z końcem kolejnego sezonu. Olympique Lyon jednak będzie chciał coś na nim zarobić i mówi się tutaj o kwocie trzydziestu milionów euro. Niewiadome są także poczynania Wijnalduma. Gracz Liverpoolu jest kuszony przez Barcelonę, no ale raczej nic się nie zmieni w statusie jego zatrudnienia na pewno w tym roku. Angielskie media piszą o tym, że w tym momencie nawet nie myśli on o opuszczeniu Liverpoolu. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam do ocenienia tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania naszego kanału. Zachęcam Was również do zagrania razem ze mną w grę Football Team, a link do rejestracji znajduje się w opisie tego filmu. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, no i do usłyszenia w kolejnym materiale. Cześć!